Wszystkie zniknięcia wiceministra. Był minister i już nima. Może Andrzej gdzieś go trzyma? Chłopak nosek zrobił sobie, odciął łącza i gdzieś pobiegł. Czy Nawrocki mu przywalił, jak o masło się spierali? A szukano w Opus Dei? Może go do nieba wzięli? Czyżby chęci miał zbyt duże szczerym być w prokuraturze? Może zaraz zje lada co wilię z sędzią, w rublach płacąc, lub w forintach z eksprezesem. Ten dopiero napasł kiesę. Nie wiadomo. Myślę sobie, że gdy karmił się przy żłobie, to z bogactwa różnych wrażeń aż zapomniał gość o karze. Kiedy układ się posypał, pojął chłopak, że jest przypał. Skoro nakradł, to posiedzi, choćby był u stu spowiedzi. A nagrzeszył chłop niemało. 9 dni do świąt zostało.